Witam serdecznie na kanale We Are Crypto, kanale, który jest poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain. Ja nazywam się Mr. Hyde, póki co nie będę zdradzał swoich personaliów, może w późniejszej fazie rozwoju tego kanału. Póki co zostaję pod tym pseudonimem i będę miał przyjemność rozwijać dla Was markę, rozwijać dla Was kanał We Are Crypto. Dlatego też z tego miejsca zapraszam do subskrypcji kanału, łapek w górę oraz obserwowania mnie na Instagramie i na Twitterze. W ogóle Twitter, jeżeli jesteście w branży krypto, jest tak naprawdę podstawą. Twitter jest miejscem, gdzie się po prostu dzieje, jest miejscem, gdzie tętni życie, gdzie wszystkie informacje na temat różnego rodzaju firm, projektów i tak dalej lądują właśnie tam, lądują właśnie na Twitter. Więc jeżeli jeszcze nie masz Twittera, a jesteś w branży krypto, no to czym szybciej go po prostu załóż. Czego możecie się spodziewać na moim kanale? Słuchajcie, przede wszystkim nie chciałem wchodzić na scenę w momencie, gdy jest świetnie, gdy jest masa youtuberów, influencerów i tak dalej, bo jak mówi stare przysłowie, gdy odejdą wody, zobaczymy, kto stoi bez gaci. I mogę śmiało powiedzieć, że w połowie i pod koniec maja, mniej więcej w tym okresie, wydarzyło się na rynku kryptowalut coś, co sprawiło, że naprawdę wiele osób zostało bez gaci. I ta sceneria trwa dalej. Mianowicie zaczęły się spadki i w tym momencie mamy pewnego rodzaju trend boczny, który nie wiadomo ile się utrzyma. Na ten moment jest cena bitcoina w okolicach 30 tysięcy dolarów. I już widać zniecierpliwienie i zniechęcenie na rynku. I właśnie na ten moment czekałem, żeby wejść po prostu z kanału, tak? Nie jestem osobą, która jest w kryptowalutach od wczoraj i jutro zniknie. Jestem osobą, która jest tutaj już od kilku lat i chcę być długoterminowo, dlatego postanowiłem wystartować z tym kanałem, aby po prostu dzielić się wiedzą i budować społeczność. Budować społeczność długoterminowo, budować silne fundamenty i być po prostu jeszcze bardziej w tej branży. Mam nadzieję, że sceneria tego kanału Wam się spodoba, bo jest dosyć specyficzny na polskiej scenie YouTube, tak? Sama maska jest symbolem tego, czym kiedyś miały być kryptowaluty, bo też one ewoluowały, branża ewoluowała, kryptowaluty już nie są tym, czym miały być, to się wszystko bardzo zmieniło. Czego możecie się ode mnie spodziewać? Czego możecie oczekiwać na tym kanale? Przede wszystkim tego, że będę dzielił się wiedzą, będę przygotowywał dla Was różnego rodzaju materiały techniczne, gdzie farmić, jak farmić, jak korzystać z tego portfela, jak przesyłać kryptowaluty, jak korzystać z giełdy. Informacje bardzo podstawowe, tak? Z tego względu, że mam tą świadomość, że każdego roku Ktoś kończy każdego roku, ktoś kończy 18 lat, każdego dnia ktoś kończy 18 lat i kolejne roczniki dołączają do branży kryptowalut. Tutaj nie będą dołączać ludzie, którzy są po 70 czy po 80. Nie. Tutaj ludzie będą dołączać, którzy są 18, 20 lat, tak, przede wszystkim i wiadomo też starsi, tak, to jest normalne, sam mam około 30. Dlatego te instrukcje, dlatego te informacje, żeby ludziom po prostu ułatwić sprawę, tak? Informacje, instrukcje, których ja też poniekąd szukałem, gdy zaczynałem, tak? Proste rzeczy. Tak jak zauważyliście, kryptowaluty i branża blockchain jest czymś, co zmienia się tak naprawdę z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, bardzo szybko ewoluuje i rozwija się, dlatego informacja jest bardzo ważna. Tutaj naprawdę jest o czym mówić i chcę o tym mówić do Was. Chcę Wam przekazywać różnego rodzaju informacje, chcę uczestniczyć razem z Wami w tym rynku i mam nadzieję, że będzie to dla nas razem fantastyczna przygoda. Kolejna rzecz to przede wszystkim recenzje projektów. Zarówno dobre, jak i złe, bo może się zdarzyć tak, że będę recenzował projekt, to też będzie się tyczyło oczywiście Waszych komentarzy. Jeżeli będziecie naciskać mocno w komentarzach, zrecenzuj projekt, nie wiem, X, pewnie wezmę ten projekt pod lupę, ale może się okazać, że recenzja tego projektu mniej lub bardziej przypadnie Wam do gustu. To będą tylko i wyłącznie moje opinie, więc niekoniecznie musicie się z nimi zgadzać. Myślę, że to też będzie bardzo ciekawe. Będę starał się być obiektywny, więc może być to naprawdę czymś <laughs> wyjątkowym. I kolejna rzecz, tak na zakończenie, myślę, że na polskiej scenie nie ma tego typu kanału, który już od pierwszego odcinka staram się tworzyć. Tym bardziej cieszę się, że tu jestem i tym bardziej myślę, że będzie to fantastyczna przygoda. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę i jakiś komentarz pod filmem, tak? A jeszcze bardziej będzie mi miło, jeżeli coś skorzystasz, czegoś się nauczysz dzięki moim filmom, dzięki moim opiniom, dzięki mojej twórczości. Także zaczynamy. We Are Crypto Start.